Nie ludź to ma ten, a jej synalek inklinację, by zostać rozbójnikiem. Każdy nie ludź.
Nie trzeba ci czego?
No proszę, proszę.
Widziałeś nowe kelnerki?
Nie, jest na czym oko zaczepić?
Nie.
No co, no co? No co, no co? Chyba się zeszczałem w gacie.
Sami złodzieje, dziki i mordercy.
Dzisiejsza młodzież to ma w głowie fiu bziu. O!
Nie podchodź do mnie!
Gdzie?
Powiadają, że niedługo ma być zorganizowany wielki turniej.
Chyba się zeszczałem w gacie.
No proszę, jaki zdziworok.
To na pewno nie.
La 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 li.
Cześć!
Hola!
Jeden miecze na plecach, drugi długie w zębach pokłada. Barbarzyńcy.
Białowłosy, tylko spójrz tutaj.
Czym mogę służyć?
Mam trochę pieniędzy, które chciałem wymienić na koronę.
Dobrze trafiłeś. Oferujemy wymianę po najkorzystniejszym kursie w mieście.
Zapraszam, zapraszam. Tylko u mnie promocja.
Siły.
Wiedźmin.
Wiedźmin.
Cyce było.